Słuchajcie, przyjechaliśmy do Przemkowa. Trochę nam się nudziło, po prostu chcieliśmy zobaczyć sobie tutaj Przemków. Ale wiedzieliśmy też, że jest tutaj opuszczony ośrodek Grand Hotel. To jest dom starców. On jest tam dalej, tam. Tutaj jest chałupa obok dom. Stoi coś takiego. Całkowicie opuszczone. Wejdę do środka. No. Zobaczcie, czad. Takie przypadkowe urbexy są bardzo fajne. Ogólnie jest piwnica. Jezu. Słuchajcie, jest piwnica. <laughs> Ale zajebiście. Idę do piwnicy zobaczyć. Nie wiem, co mnie tu spotka. Na razie. Woda mnie spotkała. Słuchajcie, nie dojdę dalej. Kurde, jest pełno wody. Wychodzę. Góra. Ja jak zwykle na górę. Jakie schody, słuchajcie, w tym domu. Ale nam się fajnie udało. Zobaczcie. Tutaj chyba remontowali, ale nie do końca im się udało. W sensie chyba... No chyba nie, nie, nie dokończą tego remontu. Dalej są takie schody. I idę na sam strych. Potem jeszcze wrócę na dół. O, fajna flaszka, ja tu zrobię za chwilę parę zdjęć. Tutaj dziury. O, zobaczcie. Takie stropy.
Ale zapach taki stęchlizną. No, coś tutaj... Coś tutaj chcieli robić. Chyba nie do końca im wyszło. O, bardzo duże pokoje ogólnie, fajne, ciekawe. Dobra, ja idę zobaczyć teraz, już wychodzę z tego domu. Idę zobaczyć do tego Grand Hotelu. Dom starców, tak? Tak to kurde brzmi. Dobra, idę tam zobaczyć. Jeszcze raz ten dom. Opuszczony, no stoi taki tutaj. A tu obok, obok jest ten, obok jest ten Grand Hotel. Dom starców Grand Hotel w Przemkowie. Słuchajcie, tutaj się bałem wejść w pewnym momencie. Takie rzeczy. Pełno pierza. Nie wiem, co tu się wyprawiało, to nie wiem, dobra. Wiecie co, czuję się tu dziwnie trochę. By zaraz miało mnie coś spotkać.
Sporo tu jest.
Jeszcze łóżka.
Sporo, ale te ściany jakie gładkie, widać, że to nie jest gdzieś.
Łóżka jeszcze, o.
Wszystko widać, że szabrownicy instalacje powyrywane już, ten co najcenniejsze.
No mówię, zobaczcie, jeszcze tutaj części jakieś łóżka leżą. Ale klimat.
W ogóle oni tu widok mieli bardzo ładny, w ogóle tak otoczenie tego lasu.
Idę zobaczyć do góry.
Bardzo duży obiekt, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj wszystkiego nie oblezę nawet. No trochę metalu tutaj jeszcze jest. Dziwne, że jest jeszcze w sumie chyba. Schodzę na dół. Będziemy, będę tutaj wychodzić powoli. Z tego, co tu zostało, no to jeszcze są łóżka. O. Tutaj książki jeszcze. Takie złomowisko. A no tak, słuchajcie, no nic dziwnego, to była biblioteka. Pod fajnym numerem sto trzynaście. Teraz już... Teraz już wychodzę. Nie? Miejsce, co, już nie chcę się powtarzać jakby, bo miejsce jest dostępne. Można sobie tu przyjechać, połazić. O, tu widać, tu do lawusków zjazd był. Tak to wygląda tutaj z tej strony. Z zewnątrz.